Witam na kanale Matematyka z Angel. Dzisiejszy temat to średnia ważona. Średnią ważoną liczb x jeden, x dwa aż do x a z odpowiadającymi im wagami n jeden, n dwa aż do n k, będącymi liczbami dodatnimi, określamy wzorem. Każda liczba pomnożona razy jej waga i dodajemy to do siebie, tak? Czyli n jeden razy x jeden dać n dwa razy x dwa aż do n k razy x k i dzielimy to przez sumę wszystkich wag. Tylko jakbyśmy brali na przykład średnią ocen, to jak macie trzy jedynki o wadze jeden, to waga jest jeden, ale to są trzy. jeden, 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 więc suma wag jest trzy, tak? Bo były trzy jedynki, każda o wadze jeden, a to każdą wagę w ciągu, macie tutaj ciąg liczb, tak? To jeżeli to będą, jeżeli to będą trzy jedynki, trzy dwójki i tak trzy na przykład trójki. No i nie wiem, te są o wadze jeden, te o wadze dwa, te o wadze trzy. No to macie tu wagę jeden plus jeden plus jeden, bo każda ma taką wagę, tak? N jeden stoi przy jednej, N dwa przy drugiej, N trzy przy trzeciej. Więc w sumie tutaj wagi będzie jeden plus jeden plus jeden. Teraz tu ma każde wagę dwa, więc dwa plus dwa plus dwa. Tu były trzy liczby i każda o wadze trzy. trzy plus trzy plus trzy. I to jest sumą wag. Waga każdej liczby się liczy. Nie ma, że była, nie wiem, waga jeden, dwa, trzy i to sobie sumujecie. Nie, waga każdej liczby się liczy w tym przypadku. No i przejdźmy do zadań. W teleturnieju, aby móc wygrać wycieczkę do Torunia, trzeba wziąć udział w czterech osobno ocenianych konkurencjach. W tabeli mamy podane, ile punktów zdobył każdy z zawodników. I mamy policzyć, wiemy, że ostateczny wynik jest średnią ważoną i pytanie jest, który zawodnik wygrał teleturniej. No to policzmy średnią ważoną Adama. Każdą liczbę mnożycie razy wagę na górze, czyli dziesięć razy zero przecinek dwa, pięć razy zero przecinek osiem plus osiem razy zero przecinek cztery, dodać siedem razy zero przecinek sześć i dzielimy przez sumę wag. Mamy raz, dwa, trzy, cztery liczby, każda o wadze takiej, więc zero przecinek dwa dodać zero przecinek osiem, dodać zero przecinek cztery, dodać zero przecinek sześć. No to na górze nam wyjdzie dziesięć razy zero przecinek dwa, dwa, dodać pięć razy zero przecinek osiem, cztery, dodać osiem razy zero przecinek cztery, trzy przecinek dwa i dodać cztery przecinek dwa. I to w sumie jest zero przecinek dwa zero osiem to jeden, jeden, cztery, dwa. No to mamy na górze w sumie trzynaście przecinek cztery podzielone na dwa, a to jest sześć przecinek siedem. To teraz średnia ważona Marka. No to mamy pięć razy zero przecinek dwa, dodać osiem razy zero przecinek osiem, dodać sześć razy zero przecinek cztery, dodać siedem razy zero przecinek sześć, no już wiemy, że przez dwa.
No to pięć razy zero przecinek dwa to jeden, osiem razy zero przecinek osiem to sześć przecinek cztery, sześć razy zero przecinek cztery to dwa przecinek cztery i dodać cztery przecinek dwa na dwa. Więc w sumie mamy czternaście na dwa, a to jest siedem. I średnia ważona Piotra dziewięć razy zero przecinek dwa, dodać cztery razy zero przecinek osiem, dodać dziesięć razy zero przecinek cztery, dodać osiem razy zero przecinek sześć na dwa. To się równa jeden przecinek osiem, dodać trzy przecinek dwa, dodać cztery yy, i dodać cztery przecinek osiem przez dwa. cztery, cztery, osiem przecinek osiem, dziewięć, dwanaście, trzynaście przecinek osiem na dwa, a to jest równe sześć przecinek dziewięć. No to najwyższą średnią ważoną miał Marek, zatem wygrał Marek. No to zadanie drugie. Ocena semestralna za matematyki jest średnią ważoną ocen z wagami podanymi w tabeli. Tomek otrzymał następujące oceny. trzy jedynki o wadze jeden, z kartkówek miał trzy, jeden, dwa, każda o wadze dwa i z klasówek trzy, sześć, sześć o nie wiadomo jakiej wadze, o wadze n, tak? Dla jakiej wartości n średnia ważona tych ocen jest równa trzy. No to średnia ważona ma być równa trzy. Jak ją policzymy? No jeden o wadze jeden, dodać jeden razy jeden, dodać jeden razy jeden, dodać trzy razy dwa, dodać jeden razy dwa, dodać dwa razy dwa, dodać trzy razy n, dodać sześć razy n i dodać sześć razy n przez sumę wag. No to co były? Trzy jedynki, jeden plus jeden plus jeden. Tu mamy dwójki, czyli dwa plus dwa plus dwa i tu mamy n. Plus n plus n plus n. To się równa. To była średnia. jeden razy jeden, no to jeden plus jeden plus jeden to mamy trzy. Dodać trzy razy dwa to sześć. jeden razy dwa to dwa. Yy, I plus dwa razy dwa, czyli plus cztery. Yy, plus cztery. Yy, dodać trzy n, sześć n i sześć n, dwanaście, dodać piętnaście n. I przez trzy plus sześć, czyli dziewięć i plus trzy n.
To się równa sześć, cztery, dziesięć, trzynaście, piętnaście plus piętnaście n przez dziewięć dodać trzy n. Na górze piątka, trójka przed nawias, to będzie pięć plus pięć n i na dole trójka przed nawias, czyli będzie trzy plus n, trójki się nam skrócą. No to mamy pięć plus pięć n przez trzy plus n. I to teraz chcemy, żeby było równe trzy. Czyli robimy równanie pięć plus pięć n przez trzy plus n ma być równe trzy razy trzy plus n przy założeniu, że n jest różne od minus trójki. N jest raczej liczbą dodatnią, bo to waga, więc na pewno jest różne od minus trójki. pięć plus pięć n równa się trzy razy trzy, czyli dziewięć, dodać trzy n. Odejmiemy trzy n i odejmiemy pięć, żeby sobie pozmieniać strony. pięć plus pięć n odjąć trzy n to będzie dwa n. Jak odejmiemy piątkę, to znika stąd. dziewięć odjąć pięć da nam cztery. trzy n z trzy n się skróci. Dzielimy przez dwa, czyli n równa się dwa. I podpunkt B macie jeszcze, że równa się cztery. Czyli pięć plus pięć n przez trzy plus n ma być równe cztery. Znowu mnożymy razy trzy plus n. I mamy pięć plus pięć n równa się dwanaście plus cztery n minus cztery n i minus pięć, czyli pięć n odjąć cztery n to n, a dwanaście odjąć pięć to siedem. Czyli n równa się siedem. To tyle w temacie średniej ważonej. Życzę Wam miłej nauki. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować kanału.